Ale państwo się zabezpiecza, żeby nie było buntów. Dzień dobry. Cześć, witam z podwrocławskiej wsi. A dzisiaj przygotowałem dla Ciebie kilka wskazówek odnośnie tego, jakie są plusy i minusy różnych form zatrudnienia w IT. Wiadomo, że gdzieś tam ogólnie jest znane, jakie są plusy na przykład umowy o pracę czy kontraktu i tak dalej, ale w kontekście IT chciałbym Ci powiedzieć dzisiaj nieco więcej o tym i dać kilka wskazówek, żebyś wybrała najlepiej dla siebie. No i robiąc sobie podsumowanie tych wszystkich form zatrudnienia, stwierdziłem, że jest tego dość sporo. Wszystkie plusy i minusy zajmują bardzo dużo, więc podzielę to na trzy najbliższe odcinki, czyli dzisiejszy i dwa kolejne będą dotyczyć trzech różnych form zatrudnienia, tak żebyś w odpowiednim momencie mógł, mogła wybrać najlepszą dla siebie. To się tyczy zarówno początkujących, jak i później, jak już będziesz zarabiać w IT trochę więcej, to może kilka wskazówek, które tutaj powiem, ułatwią Ci wybór, bo jest to dość skomplikowane, każdy musi gdzieś tam u siebie to na własną rękę policzyć, a ja postaram się powiedzieć, jak to zrobić, żeby o wszystkim pamiętać. No i dzisiaj opowiemy sobie o tej najbardziej popularnej formie zatrudnienia, czyli umowie o pracę. Pierwsza rzecz to taka, że umowa o pracę zapewnia Ci to, że musisz dostać minimalne wynagrodzenie, które obowiązuje w kraju. Mam nadzieję, że nie będzie Ci to obowiązywać, bo jednak branża IT ma dużo, dużo wyższe zarobki. Jednak pierwszy punkt, o którym musisz pamiętać, na pewno będziesz zarabiać więcej niż minimalna krajowa. Kolejna rzecz, i tutaj już zaczynają się istotne rzeczy, które mogą mieć dla Ciebie znaczenie. Po pierwsze, masz prawo do urlopu. To nie jest oczywiste w różnego rodzaju innych formach zatrudnienia. Jeżeli jesteś na kontrakcie czy umowie o dzieło, o zlecenie, to tu o tym będziemy jeszcze mówić, ale tam nie masz gwarancji tego, że będziesz mieć urlop. W umowie o pracę dostajesz umowę, którą podpisujesz i masz tam swoje wynagrodzenie i niezależnie czy w tym miesiącu pracujesz, czy jesteś na urlopie, to wynagrodzenie zawsze Ci się należy. Więc to jest duży plus, szczególnie w kontekście tego, że na przykład na kontrakcie może Ci się wydawać, że zarabiasz dużo, dużo więcej, ale nie masz urlopu, więc jak sobie te urlopy odliczysz, to te stawki niekoniecznie są już tak atrakcyjne. No i standardowo ten urlop wynosi 26 dni. Wiadomo, tam niektórzy pracodawcy jeszcze robią jakieś dodatki, inne rzeczy, ale generalnie te 26 dni dla każdego musi być. No i kolejna ważna rzecz, jeżeli jesteś na umowie o pracę, to przysługują Ci różne urlopy okolicznościowe, które są tylko na umowie o pracę. I to jest też dość istotna rzecz, bo może się na przykład okazać, że rodzi Ci się dziecko, masz urlop okolicznościowy. Bierzesz ślub, masz tam dzień urlopu okolicznościowego, czy nawet dwa.
Po urodzeniu dziecka masz jeszcze w przypadku bycia ojcem urlop ojcowski 2 tygodnie, czyli 2 tygodnie takiego czasu, za który masz płacone, a nie musisz być w pracy, bo po prostu jesteś na urlopie ojcowskim. Więc to są takie bonusy, które są tylko i wyłącznie na umowie o pracę i warto je wziąć pod uwagę. W moim przypadku, gdy mam więcej dzieci i często pojawiają się różne sytuacje typu lekarz, typu jakieś tam wyjście, no to duży plus umowy o pracę. No i w tych urlopach okolicznościowych, w przypadku gdy masz jeszcze dzieci, dochodzą 2 dni takiego urlopu opiekuńczego nad dzieckiem. Jeżeli może z niego skorzystać tylko jedna osoba, albo twoja żona, albo ty, czy tam odwrotnie, jeżeli jesteś kobietą. I oczywiście trzeba się zdeklarować, czy ja z tego skorzystam, czy moja żona z tego skorzysta, ale to są kolejne dodatkowe 2 dni w ciągu roku, z których można skorzystać. Nie wszyscy o tym wiedzą, a warto. Kolejna rzecz, szczególnie istotna dla kobiet, to to, że na umowie o pracę mają prawo do macierzyńskiego i wychowawczego urlopu, czyli w momencie, jeżeli zachodzą w ciążę, to ten okres, kiedy nie mogą pracować i na początku, zaraz po urodzinach dziecka, mają ten pół roku czy rok na jego opiekę, to wszystko jest płatne, więc szczególnie w przypadku kobiet jest to istotna informacja, no bo wybierając na przykład kontrakt, ale o tym jeszcze będzie więcej, może się okazać tak, że ten czas ciąży, a później wychowania małego dziecka nie będzie sprzyjał do tego, żebyś mógł, żebyś mogła w tym wypadku pracować jednocześnie oprócz opieki nad dzieckiem, więc to jest ważne. Jeżeli masz wybór i planujesz w najbliższym czasie dziecko, to myślę, że umowa o pracę ma tutaj ogromny plus. Kolejna rzecz, która dotyczy umowy o pracę, która dla niektórych jest plusem, dla niektórych minusem, jest to to, że masz z góry narzucony czas pracy w ciągu dnia. Jest to 8 godzin, 5 razy w tygodniu, czyli 40 godzin w tygodniu. Oczywiście sumarycznie odejmują się też od tego urlopu, o których mówiliśmy, ale ten czas pracy jest z góry narzucony. W IT jednak bardzo często ten czas 8 godzin jest traktowany bardzo luźno. Nie zawsze jest tak, że te 8 godzin musisz siedzieć przy komputerze. Raczej zwykle tak nie jest, że musisz tylko i wyłącznie siedzieć przy komputerze przez te 8 godzin. Bardziej przechodzi się na tryby zadaniowe, czyli jeżeli masz do zrobienia to i to zadanie, masz w dzisiejszym dniu się z tym uwinąć. Czasem ci to zajmie mniej czasu, czasem ciut więcej, ale ważne, żebyś po prostu zrobiła zadanie. Ale polskie prawo mówi o tym, że pracujesz 8 godzin. A jeżeli już jesteśmy przy temacie czasu, który musisz wypracować w ciągu dnia, to na umowie o pracę przysługuje ci też prawo do nadgodzin. W momencie, jeżeli pracodawca da ci dodatkowe zadanie i one będą ci zajmować dużo więcej czasu niż te okienko 8 godzin, a ty będziesz chciał te nadgodziny zrobić i się na nie zgodzisz. W większości normalnych firm jest tak, że musisz się na to zgodzić.
I wtedy, robiąc nadgodziny, dostajesz za to dodatkowe pieniądze. I co jest ważne, one w zależności od tego, kiedy je robisz, mają dodatkowe jakby bonusy, są trochę więcej płatne niż normalna godzina twojej pracy. Czyli jeżeli robisz je na przykład w weekendy, to dostajesz jeszcze więcej. Jeżeli robisz takie normalne, gdzieś tam wieczorami godziny, to dostajesz chyba półtora podstawowej pensji, czyli 150%, w weekendy jest to chyba 200. Nie jestem tego pewien, to sprawdź, ale tak to wygląda. Na umowie o pracę jest to z góry określone przez prawo. Kolejna rzecz na umowie o pracę to to, że masz prawo do okresu wypowiedzenia. On jest różny w zależności od tego, która to jest umowa o pracę, jak tam skonstruowana, ale od 2 tygodni do 3 miesięcy ten twój okres wypowiedzenia zwykle może wynosić i masz do niego prawo, będąc na umowie o pracę, co przy kontrakcie nie jest takie oczywiste, bo to zależy od tego, co sobie wynegocjujesz i podpiszesz. I kolejna rzecz, która może być dla Ciebie też plusem na umowie o pracę, to taka, że wszystkimi składkami, wszystkimi ZUS-ami, wszystkimi podatkami, ubezpieczeniami zajmuje się pracodawca, czyli on daje Ci co prawda na umowie pensję brutto, Ty dostajesz pensję netto, ale te wszystkie składki, które są do opłacenia, opłaca on. W sensie fizycznie robi to on te przelewy, no i Ty nie musisz się już niczym interesować, co w przypadku na przykład kontraktu jest nieco inaczej, no bo tam musisz to wszystko ogarniać samemu z księgową policzyć, ile musisz zapłacić podatków, ZUS-ów, innych rzeczy i później samemu ten przelew zrobić. To jest dodatkowy czas, może być to dla Ciebie niefajne. No te składki są bardzo demotywujące. Jeżeli kiedyś byłeś na umowie o pracę, a przeszedłeś na przykład na działalność i zaczynasz te składki płacić samodzielnie, to uświadamiasz sobie, ile ty musisz tych pieniędzy oddać w ciągu miesiąca, co nie jest przyjemne. A póki robi to pracodawca, to jakoś to tak nie boli. Pewnie byłaby rewolucja, gdyby nagle osoby na umowie o pracę musiały te wszystkie składki płacić, ale państwo się zabezpiecza, żeby nie było buntów. A jeszcze taki szczegół. Może nie ma on w IT aż tak dużego znaczenia, ale pracodawca, jeżeli zatrudnia na umowie o pracę, musi zapewnić pracownikowi bezpieczne stanowisko pracy, które jest wyposażone dla niego i może swoje obowiązki tam wykonywać, więc oprócz BHP jest tam jeszcze jakieś kilka innych norm, o których teraz dokładnie Ci nie powiem, bo nie pamiętam, ale po prostu możesz być pewna tego, że będziesz czuć się w pracy bezpiecznie pod kątem miejsca, gdzie pracujesz. No i kolejne ciekawostki, które znalazłem, które mogą być uznawane za wady, to na przykład to, że na umowie o pracę musisz świadczyć pracę samodzielnie. W takim sensie, że musisz ty właśnie się wstawić do zakładu pracy, ty musisz tą pracę zrobić, nie możesz na przykład jej wydelegować, co na kontrakcie jest możliwe. Jeżeli część zadań na przykład chciałbyś, żeby ktoś zrobił za ciebie. Na umowie o pracę wszystko musisz zrobić ty i Te 8 godzin pracujesz tylko ty, nikt inny. Kolejna rzecz, która też uznałbym ją za minus, to to, że pracujesz pod nadzorem pracodawcy i on ma prawo kontrolować ciebie, co robisz, jak robisz, czy na pewno dajesz sobie ze wszystkim radę i tak dalej. Jest to swego rodzaju takie ubezpieczenie dla pracodawcy, żeby mógł mieć pełną kontrolę nad tym, co ty robisz, bo nie zawsze może ci ufać. Tak to wygląda. I kolejny taki minus, który ja uznaję za minus, ale może nie być on minusem, czyli to, że musisz świadczyć tą pracę, którą wykonujesz w jakimś konkretnym miejscu wskazanym właśnie przez pracodawcę. I on może ci powiedzieć, że masz pracować tu, masz pracować tam, może ci zmienić biuro na inne i może niekoniecznie zawsze będzie ci to pasować, dlatego pamiętaj o tym, bo może się okazać, że popsuje ci to twoje plany na to, jak masz ustawiony dzień. Oczywiście w IT są wyjątki, bo w IT może się okazać, że nie ma problemu z tym, żebyś pracował z domu, pod warunkiem, że pracodawca się na to zgadza, jest to jak najbardziej legalne i możliwe. Zresztą wiele ludzi tak ostatnio pracuje, a w IT jest to po prostu bardzo proste i nie wpływa zbyt mocno na to, jak ludzie pracują i czy w ogóle mogą pracować. Wszystko są w stanie zrobić z komputera, z internetem, więc mogą pracować zdalnie i pracodawcy zwykle się na to zgadzają, choć bywają i tacy, którzy się na to nie zgadzają. I to chyba wszystko z tych najważniejszych rzeczy, o czym musisz wiedzieć. Jak to się ma do IT, ta forma zatrudnienia? Jest ona cały czas dość popularna, szczególnie wśród osób, którzy zarabiają ciut mniej, czyli w przypadku juniorów, w przypadku osób, które gdzieś tam dopiero zaczynają albo mają rok, dwa, trzy lata w branży. Bardzo dużo osób pracuje na umowie o pracę, bo w momencie, jeżeli te zarobki robią się wyższe, to coraz bardziej opłaca się kontrakt, opłaca się B2B, czyli samozatrudnienie. To też oczywiście zależy od wielu czynników. Ja na przykład do dzisiaj jestem na umowie o pracę u mojego pracodawcy, bo jest to dla mnie ok w przypadku, gdy mam większą rodzinę i przysługują mi różne zwolnienia, ale oczywiście może się okazać, że Tobie będzie pasować już wcześniej ta forma zatrudnienia, więc musisz to już sobie samemu przekalkulować. Więc na dzisiaj to wszystko. Powodzenia. Napisz w komentarzu, czy lubisz umowę o pracę, czy może korzystasz z innych form zatrudnienia. Następnym razem powiemy sobie, myślę, o B2B i powiem Ci, jakie są plusy i minusy właśnie w tej formie zatrudnienia. A tymczasem do zobaczenia. Ja idę się przygotowywać do dzisiejszego live'a, otwartego live'a, do którego link w zapisie, i trzymaj się, do zobaczenia. Cześć!